W poprzednim odcinku.
A czarny?
1A.
To przetnij.
Okej. Jest takie H z ogonkiem i ze skrzydłami, no.
Myk polega teraz na tym, że dalej nie wiem, jak to zrobić.
Jebło. Poczekaj, ja ci to wytłumaczę. Ja ci to powoli Jak jest czerwony, niebieski, no to obydwu.
Dobra, już wiem, dobra, już mi się w głowie wszystko ustawiło.
Dobra, dobra.
Ja ostatnio miałem problem z powiedzeniem w ogóle komuś, gdzie ja mieszkam, nie?
Dobrze.
Stanąłem i się spojrzałem w ziemię i zapomniałem.
<laughs> Okej.
I ktoś mi w ogóle powiedział inny, jakby, że mieszkam tu i tu. I ja tak, a skąd ty to wiesz w ogóle, nie? No ale dobra, to tak odlatuję, nie?
Okej, tak.
W kosmos.
Woli ścisłości, dobra. To ponownie, robimy od nowa.
No, no.
Tym razem się uda.
Tak, nie przejmuj się, to taktyka czyni mistrza.
Dobra, najpierw będą... O, to te kabelki, to biały. Nic, nic nie występuje. Żaden nic, nic, 0, 0.
A, no to teraz musisz przeciąć.
Dobrze.
<laughs>
Czerwony, tylko czerwony.
Tylko czerwony. Czyli to jest S. Przetnij przewód, jeśli ostatnia cyfra numeru seryjnego jest parzysta. Ostatnia cyfra numeru seryjnego. Parzysta czy nie?
Jest parzysta. Nie, nie jest parzysta. Czyli...
Nie jest parzysta.
Tak, nie jest parzysta.
To nie tnij.
Dobra. Biały, dioda. Czyli, no tylko dioda.
Tylko dioda.
Tak.
No i tu jest N. Nie tnij.
Okej. Czerwony, gwiazdka.
To jest tak, czerwony i ma symbol gwiazdki, czyli P, tnij.
Dobra. Biały. Tylko biały to tgi widzę.
Tak.
A, okej, no to mamy to. Teraz te kable z tymi, którymi się wyjebaliśmy. Czyli niebieski 1A.
I czy tylko jeden jest niebieski?
To 2.
Czekaj. Wystąpienie przewodów na wszystkich panelach w module. A drugi niebieski do czego jest podłączony?
2A.
A pierwszy niebieski?
1A.
No i co ja mam ci teraz powiedzieć?
Nie wiem, ciąć?
Ja bym nie ciął.
Dobra. A czarny 3C?
Też bym nie ciął.
Dobra. To nie mogę nic z tym zrobić.
No strzałka w górę, w dół.
Ona nic nie robi. A, dwa błędy już zrobiłem.
<laughs> Dobra, wybuchnij tą bombę. <laughs> Ale poczekaj, wejdź w tę sekwencję przewodów, bo ja nie rozumiem, co tu się wydarza teraz.
Jebło, dobra.
My to wcześniej robiliśmy bez problemu. Pierwsze A i drugie A. Drugie A powinieneś w teorii ciąć, ale wcześniej jak ci tak powiedziałem, to to było źle.
Jasne.
Ty, ja głupoty mówię chyba.
Czarny przewód.
Ja w ogóle źle na to wcześniej patrzyłem. Już zrozumiałem. Nie będę ci mówił, bo to wiedza tajemna.
Nie mogę. <laughs>
Już się nauczyłem, już wiem, o co chodzi tutaj. Zapomnijmy o tym ranie i kontynuujemy ponownie.
Dobrze.
Weź tam się zresp tam w tym świecie jeszcze raz, no.
Dobra, najpierw ten może. Alfabet Morsa. Ready?
No, pierwsza litera.
Krótki, długi.
To jest pierwsza litera, tak?
Tak.
Jesteś pewny? Krótki, długi.
Tak, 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 tak.
3, 5, 1, 5.
Jo, jest git. Teraz te słynne kabelki, na których się wypierdoliliśmy.
Które kabelki? Bo są dwa takie. Teraz te.
Te, na które się teraz wypierdoliliśmy.
A, ja już jestem mistrzem ich, no. Teraz.
Skomplikowane przewody to się nazywa, czy jakoś tak?
Tak, dobra. To ja sobie będę tutaj podał sobie tu. Możesz mówić, no.
Jest. Są dwa czerwone. Jak to mówić?
Dobra, który jest. I ten od
1C i 3C jest.
1C.
I 3C.
Czerwony. To ten pierwszy występuje po raz pierwszy i słuchaj, on jest do C, tak?
Tak.
I jego musisz przeciąć.
Dobra.
No, a ten. A to jest jeszcze inny kolor?
3, nie, tylko te dwa były. To drugi zostaje, tak?
A drugi czerwony jaki jest?
Czerwony. 3C.
Nie, to jego nie tniesz.
Okej, teraz mam tak. Niebieski, czerwony i czarny.
Niebieski jest pierwszy i do czego jest podłączony?
Tak. 4C.
Do C, no to nie tnij. A czarny?
Dobrze. Czarny jest 6B.
No to czarny tnij.
Okej. Czerwony 5B.
To nie tnij.
Okej. Okay. Musimy poczekać, bo mi światło zgasło.
<laughs> No.
Okej. Niebieski 7C.
Do C, tak?
No.
No to go tniesz.
Dobra. I czarny 9A.
To go też tniesz.
I teraz mam dwa niebieskie.
I teraz tak, trzecie. Pierwszy jest do czego podłączony?
10B
Tnij?
i 11B.
Nie tnij.
Dobra. Jest, mamy to. Żółty przycisk przytrzymaj.
Dobra, to ja sobie pozwolę. Nie no, wyłączyłem tego notatnika niepotrzebnie. Dobra, żółty przycisk przytrzymaj, tak?
Tak, tak.
Okej. Tu już przechodzę, bo dawno nie było. Jeśli przycisk jest biały, nie. Czy bomba ma więcej niż dwie baterie?
Tak.
Wskaźnik FRK się świeci?
Nie widzę wskaźnika RK, czyli oznaczam, że nie.
FRK, FRK.
Nie ma, nie ma.
Franek, rower, dobra. Przycisk jest jakiego koloru?
Żółty.
To patrz. Trzymaj go cały czas.
No.
Jaki pasek?
Żółty.
Jak będzie 5 na czasie, to puszczasz.
Dobra.
Jest. I ostatnia rzecz została, jest dwójka. Jest kolejność tych literek, znaczy cyfer.
Jak? A, dwójka. Oho, ho, bogowie. No to ja muszę mój notatnik z powrotem na rejony tutaj pokazać. Pyk. Co ci się pokazuje?
Dwójka.
Pokazuje ci się dwójka, tak?
Tak, tak.
No to musisz kliknąć na drugiej pozycji.
Trójka. Dobra. 45 sekund, damy radę.
No.
Teraz trójka się pojawiła.
Na pierwszej pozycji.
Czyli dwójka. Dobra.
No.
Pojawiła się czwórka.
Pojawiła się czwórka. Przycisk z cyfrą 4.
Mhm. Dobra, druga pozycja to była.
No.
Pojawiła się jedynka.
Na pozycji drugiej.
Dwójka, dobra. Ostatni. 15 sekund.
No.
Jedynka.
Z cyfrą 3.
Tak, udało się.
O kurde. No to było blisko, nie powiem.
No. Pozostały czas 11 sekund.
Te kabelki też musisz sobie zapisywać w notatniku ich wystąpienia.
Ja też?
Nie, ty nie, w sensie jak tu czytasz tutaj.
A, dobra. A, dobra. To co, next to lecimy, co?
No możemy, no.
Czysta gra.
Mhm. Muszę sobie przyciszyć tutaj.
Dobra, najpierw
No.
alfabet Morsa, dobra?
No, mów pierwsza literka jaka będzie.
Już do końca. Długi czy krótkie?
Mhm. Broda. To będzie 3535. 3.535.
Źle. Coś muszę podać.
Długie i trzy krótkie, tak?
Czekaj.
A słuchaj, no ja się jebłem.
No tak.
Dobra, cały czas jest to samo?
Ja.
To musisz mi drugą literę podać.
Dobra, to poczekaj, to
No nie jest ustawione alfabetycznie, to mnie zmyliło.
trzy długie.
To jest 3.565.
Jest, dobra. Symbole. Może teraz.
No mów. Symboliki.
Znak zapytania odwrócony.
Mhm.
I ze skrzydłami.
Mhm.
Ta litera beta z takimi u góry, wiesz.
Mhm.
No i to jest <laughs> taki trójkąt z nogami i z ręką i z włócznią.
Wiem, o co ci chodzi.
To...
Klikasz B, wojownik z Metina
No. No.
i ze skrzydłami.
I znak, dobra, mamy to.
Dobra, no.
Dobra. Ten twój ulubiony diagram, czyli wiesz, niebieski, czerwony, dioda i gwiazdka.
No, my beloved, no.
Dobra. Niebieski, czerwony, dioda.
Niebieski, czerwony dioda.
Tak.
To jest N. To może być tylko N. To było to, które żaden z jakby... Czekaj. Czego ja miałem szukać?
Niebieski, czerwony i dioda.
Ale czekaj. One musiały się jakby... Taki, które one jakby razem wszystkie, tak? Czy jak?
Że wszystkie musisz, we wszystkie kółka, które oni mają.
No to nie przecinasz, no.
Dobrze.
Next.
Tylko gwiazdka.
Tylko gwiazdka. To mam to. No to jest P w takim razie. A to wcześniejsze to czekaj, to mi się powaliło wcześniejsze chyba. Bo wcześniejsze to nie było to, tylko to było S, a S to jest, jeśli ostatnia cyfra numeru seryjnego, jaka jest ostatnia cyfra numeru seryjnego?
Ostatnia cyfra to jest 6, parzysta.
To musisz pierwszy przeciąć.
Dobra. A ten
A drugi, mówisz, drugi jest P, to drugiego masz nie przecinasz.
tylko gwiazdka.
Drugiego nie przecinasz.
Niebieski dioda.
Nie, czekaj, P to przecinasz, drugi masz też przeciąć.
Niebieski dioda. 10 sekund.
Niebieski dioda, przetnij.
Źle.
To jeszcze raz przetnij.
Nie było.
Dostałem mleka mózgu i zapomniałem o zasadach znowu.
Będzie dobrze, będzie dobrze.